Po bolesnym rozstaniu z żoną i trwającej wiele miesięcy sprawie rozwodowej, zacząłem poważnie zastanawiać się nad swoim życiem. Praca w jednej z większych korporacji w kraju już dawno przestała sprawiać mi przyjemność. Widok brudnych, zatłoczonych ulic miasta napawał mnie obrzydzeniem, a myśl o śmierdzącym, pełnym zanieczyszczeń powietrzu, które z każdym oddechem wtłaczałem do swoich płuc, wywoływała we mnie odruch wymiotny. Wiedziałem, że więcej tego nie zniosę, że już tak nie mogę. Nie zastanawiając się długo, podjąłem decyzję o przeprowadzce. Chciałem uciec z dala od wielkich aglomeracji, zamieszkać gdzieś blisko zieleni. Potrzebowałem cichego zakątka, gdzie mógłbym zacząć wszystko od nowa, zapomnieć o przeszłości i wreszcie skupić się na sobie. Padło na Evergreen. Małe, malownicze miasteczko liczące niespełna 1000 mieszkańców, które ze wszystkich stron otaczała natura. Przeszukując internet, znalazłem tam piękny domek stojący na uboczu, nad samym brzegiem ogromnego jeziora. Sprzedałem mieszkanie, dorzuciłem trochę z oszczędności i zdecydowałem się go kupić. To miał być mój raj na ziemi, upragniony azyl. Jak się jednak okazało, Evergreen nie było takie kolorowe, jak mogłoby się wydawać. W głębinach z pozoru spokojnych i krystalicznie czystych okolicznych wód drzemała tajemnicza siła, z którą przyszło mi się zmierzyć już podczas pierwszej i jedynej nocy spędzonej w mojej nowej posiadłości. Jak tu pięknie, powiedziałem, wysiadając z auta, po czym wziąłem głęboki oddech. W istocie było pięknie. Widok, który jawił się przed moimi oczami, niejednemu zaparłby dech w piersiach. Potężne, wręcz niekończące się jezioro, którego ciemnopiaszczyste brzegi licznie porastały wysokie drzewa i krzewy. Tafla wody, przyjemnie iskrząca się w blasku słońca, tak przejrzysta, że grzechem byłoby nie spenetrować wzrokiem dna zbiornika. Zbudowany z desek, długi na kilka metrów pomost, nadający wczasowego charakteru całemu miejscu. A za moimi plecami jednopoziomowy, biały domek bez najmniejszej, widocznej gołym okiem skazy.
Jak pewnie się domyślacie, byłem zachwycony. Stałem tak jeszcze kilka minut w bezruchu, ciągle nie dowierzając, że od teraz taki krajobraz witał mnie będzie co ranek. Ten, kto pozbył się tego za takie pieniądze, był kompletnym idiotą. W końcu cicho parsknąłem, po czym podchodząc do bagażnika samochodu, zacząłem wyciągać z niego cały swój dobytek. Nie da się ukryć, że końcowa kwota, którą zapłaciłem za dom z pełnym wyposażeniem, była więcej niż zadowalająca. Prawdę mówiąc, w pewnym momencie odniosłem nawet wrażenie, że to sam agent nieruchomości targuje się ze mną i drastycznie schodzi z ceny, bylebym tylko się zdecydował. Nie powiem, wzbudziło to we mnie pewne obawy, jednak pośrednik wyjaśnił mi, że właścicielowi po prostu zależy na czasie i ekspresowej sprzedaży. Rzekomo potrzebował szybkiego zastrzyku gotówki. Daj spokój. Podejrzany czy nie, tylko głupiec przepuściłby taką okazję. Powtarzałem samemu sobie, odkładając złe przeczucia na bok. Gdybym wtedy wiedział, jakie zło się tam czai, nazwałbym głupcem i szaleńcem każdego, kto zdecydowałby się na kupno tej nieruchomości. Taszcząc za sobą dwie solidnych rozmiarów walizki, które w większej części wypełnione były odzieżą, podszedłem do drzwi frontowych. Z prawej kieszeni spodni wyjąłem srebrny, lekko pordzewiały klucz, a następnie, umieszczając go w dziurce, przekręciłem dłoń w prawo. Rozległo się głośne kliknięcie. Pewnym ruchem ręki nacisnąłem klamkę i używając siły pchnąłem drzwi do przodu. Okropny zaduch, zapach wilgoci i stęchlizny. Właśnie to jako pierwsze brutalnie uderzyło moje nozdrza. Nie musiałem być geniuszem, by stwierdzić, że dom od dawna nie był wietrzony. Mam tylko nadzieję, że nie ma tu jakiegoś grzyba, a deski podłogowe są w dobrym stanie. Myślałem, gdy nerwowo biegałem po pomieszczeniach, otwierając każde okno, jakie minąłem na swojej drodze. Po ładnych paru minutach świeże powietrze w końcu znalazło drogę do wnętrza budynku. Nieprzyjemny zapach zniknął, a ja wreszcie mogłem skupić się na podziwianiu mojego nowego lokum.
Wygląda jeszcze lepiej niż na zdjęciach, rzuciłem, przechadzając się po pokojach. Z racji specyficznego przebiegu transakcji i dużego pośpiechu, który jej towarzyszył, była to moja pierwsza wizyta w tym domu. Nie mogłem osobiście obejrzeć go przed kupnem, więc na dobrą sprawę zapłaciłem za kota w worku. Ku mojej uciesze nie spotkał mnie zawód, wręcz przeciwnie. W pełni wyposażona kuchnia zachęcała do samodzielnego gotowania. Przestronny salon z wielkim telewizorem i wygodną, skórzaną kanapą stwarzał poczucie komfortu. Łazienka z ogromną wanną dawała nadzieję na chwilę relaksu i odprężenia, a przytulna sypialnia i jej wygodne łóżko bez wątpienia mogła zapewnić mi spokojny sen. Na ścianach nie było śladu grzyba. Podłoga zamiast gnić wręcz błyszczała świeżością. Dodajcie do tego jeszcze widok na jezioro. To było wszystko, o czym marzyłem. Do szczęścia nie było potrzebne mi nic więcej. Rozpakowywanie się zajęło mi dobre kilka godzin. Nim się zorientowałem, nadszedł wieczór, a słońce chyliło się ku zachodowi. Dzisiaj już chyba odpuszczę sobie wizytę w miasteczku. Będę miał jeszcze dużo czasu, by lepiej je poznać, pomyślałem, głośno ziewając. Mimo iż na zegarku wybiła dopiero 20, byłem już mocno wyczerpany. Wielogodzinna jazda samochodem, emocje związane z przeprowadzką i opróżnianie walizek wyssały ze mnie większość sił. Spędziłem jeszcze trochę czasu przed telewizorem. Wyszedłem przed dom, by po raz kolejny nacieszyć oczy niesamowitym widokiem, a niedługo potem udałem się do sypialni i kładąc się w łóżku, w ułamku sekundy zapadłem w mocny sen. Głośne kliknięcia, powtarzające się stukanie, właśnie to w samym środku nocy wyrwało mnie z błogiego snu. Te dźwięki. Nie znałem jeszcze domu zbyt dobrze, ale byłem prawie pewien, że podobny odgłos mogły wydawać jedynie naprzemiennie otwierane i zamykane drzwi frontowe.
Co jest do cholery? Wymamrotałem cicho, po czym wyraźnie przestraszony podniosłem się z łóżka. Jestem pewien, że je zakluczyłem. Biłem się z myślami, gdy powolnym i niepewnym krokiem opuszczałem oświetloną przez światło księżyca sypialnię. Idąc ciemnym korytarzem, kierując się w stronę drzwi, pod swoimi stopami co jakiś czas słyszałem dźwięk skrzypiących desek, co jedynie wzmagało mój niepokój. Z każdym kolejnym krokiem czułem, jak serce coraz bardziej podchodzi mi do gardła, a nogi robią się jak z waty. Gdy doszedłem do końca korytarza, kiedy miałem już wejść do salonu połączonego z małym przedsionkiem, w którym znajdowały się drzwi wejściowe, dręczący moje uszy hałas nagle zniknął. Dziwne. Mruknąłem po tym, jak niepewnym ruchem dłoni szarpnąłem za klamkę masywnych drewnianych drzwi. Nawet nie drgnęły. Przekręcony klucz ciągle spoczywał bezpiecznie w dziurce. Skoro dom zamknięty był na głucho i to nie drzwi były źródłem tych mrożących krew w żyłach odgłosów, to co nim było? Wtedy nie znałem odpowiedzi na to pytanie. Jeszcze raz przeskanowałem wzrokiem przedsionek, następnie salon, a ostatecznie zapuściłem się nawet do kuchni i łazienki. Nie odkryłem nic podejrzanego. Może tylko mi się wydawało, może to nowe otoczenie tak na mnie wpływa. Powtarzałem sobie w drodze powrotnej do sypialni. Szukałem jakiegoś racjonalnego wytłumaczenia dla tej całej sytuacji, chcąc pozbierać się do kupy. Ku mojemu zdziwieniu nawet mi to pomogło. Po około 15 minutach leżenia w łóżku, patrzenia się w sufit i przewracania z boku na bok, Morfeusz ponownie przyjął mnie w swoje objęcia. Mój spokój nie trwał jednak długo. Czy to w łazience? Wyszeptałem, otwierając oczy, kiedy znowu coś niespodziewanie zakłóciło mój sen. Tym razem doskonale wiedziałem, skąd dochodził dźwięk wyłapany przez moje uszy. Wanna. Nie wiedzieć czemu, z kranu musiała lać się do niej woda. Tego szumu nie da się z niczym pomylić. Umysł krzyczał, błagał mnie, bym został w łóżku, a ogarniająca mnie fala strachu utrudniała wykonanie nawet najmniejszego ruchu.
Wiedziałem jednak, że muszę wstać, pójść to sprawdzić. To pewnie nic takiego. Puściła uszczelka. Wmawiałem sobie, podchodząc do włącznika światła w sypialni. Kiedy go nacisnąłem, nie zareagował. Na korytarzu sytuacja się powtórzyła. Wyglądało na to, że nie było prądu, a ja dalej musiałem błąkać się w półmroku i polegać jedynie na wątpliwym świetle księżyca wpadającym przez okna. Biorąc dwa głębokie wdechy, mocno zaciskając trzęsące się dłonie, ruszyłem przed siebie. Ja pierdolę! Rzuciłem chwilę po tym, jak przekroczyłem próg łazienki. Podbiegłem do otwartego kranu, nerwowo go zakręcając. Niewiele brakowało, a wypełniona po brzegi wanna i jej prawdopodobnie zapchany odpływ w końcu wywołałyby istną powódź. Było coś jeszcze, coś, co tylko dodało tajemniczości tej całej sytuacji. Napuszczona ciecz nie była przejrzysta, lecz brudna, śmierdząca i czarna niczym ropa. Może to jakiś problem z rurami, zanieczyszczenia zabarwiły wodę, ale co z kranem? Przecież sam się nie odkręcił. Jestem przekonany, że ktoś mu pomógł. Debatowałem w myślach. Mój wewnętrzny dialog szybko został przerwany. Znowu rozległ się szum. Teraz dochodził z kuchni. Przerażony, a jednocześnie zdeterminowany, wybiegłem z łazienki. Cicho liczyłem, że uda mi się złapać domniemanego sprawcę tych wszystkich zdarzeń. Osobę, która najprawdopodobniej dostała się do wnętrza domu i postanowiła zabawić się moim kosztem. To musiała być osoba, to musiał być człowiek, prawda? Prawda? Z impetem wpadając przez kuchenne drzwi, zacząłem rozglądać się po pomieszczeniu. Pusto, było pusto. Przywitał mnie jedynie widok sączącej się z kranu nad zlewem czarnej wody.
Co tu się dzieje? Wyszeptałem łamiącym się głosem, zakręcając kurek. Usiadłem na jednym z krzeseł stojących przy stole. W mojej głowie panował mętlik. Szukanie racjonalnego wyjaśnienia dla tych wszystkich wydarzeń stawało się coraz trudniejsze. Zegar wiszący na ścianie wskazywał godzinę 1:25, co oznaczało, że do wschodu słońca będę czuwać w prawie kompletnych ciemnościach. Czuwać, bo nawet nie myślałem o tym, by spróbować wrócić do spania. Obserwowałem, jak wskazówki czasomierza rytmicznie wybijają sekundy, a napięte mięśnie i nienaturalnie wyostrzone zmysły sugerowały, że moje ciało w każdej chwili było gotowe do działania. Wierzcie lub nie, ale spędziłem w tej pozycji prawie 2 godziny, po prostu siedząc, czekając, aż znowu coś mnie zaskoczy. W pewnym momencie zaczynałem nawet żywić nadzieję, że do świtu nie spotka mnie już nic nadzwyczajnego. Niestety, to czcze życzenie zostało bardzo szybko zmiażdżone przez rzeczywistość tego miejsca. Moje uszy wyłapały nowy dźwięk, a właściwie serię dźwięków. Tupot mokrych kroków stawianych po drewnianej podłodze, potem głośny trzask. Chyba domyślacie się już, co to było. Ja też się domyślałem. Ktoś był w środku. Przemknął zaraz obok mnie, a potem wyszedł na zewnątrz, z hukiem zamykając za sobą drzwi. Na drżących, osłabionych przez strach nogach uniosłem się z krzesła, by po chwili powoli zacząć przemieszczać się w kierunku przedsionka. Moje bose stopy ślizgały się po deskach, gdy co jakiś czas natrafiały na mokre ślady pozostawione przez nieznanego mi intruza. Bałem się, tak strasznie się bałem, lecz wiedziałem, że muszę dojść do drzwi, że muszę je jakoś zaryglować, zastawić. Przecież ten ktoś w każdej chwili mógł wrócić, a wyglądało na to, że znał sposób na obejście zamka.
Kiedy od drzwi dzieliło mnie dosłownie kilka metrów, gdy oczyma wyobraźni widziałem już, jak przesuwam szafkę na buty, blokując tym samym możliwość poruszenia klamką, nagle rozległo się stukanie, drapanie po drewnianej powierzchni. Zastygłem. Te odgłosy dochodziły z zewnątrz, lecz były tak donośne, że odbijały się od wszystkich ścian, otaczając mnie z każdej strony. Wkrótce potem drzwi wejściowe zaczęły powoli się otwierać, a ja ujrzałem coś, czego nigdy bym się nie spodziewał. Stał przede mną mały chłopiec. Jego skóra była blada, wręcz trupia. Z pokrytych czarnym mułem, wyraźnie przemoczonych ubrań nieustannie kapały krople wody. Opuszczał nisko głowę, przez co ciężko było mi spostrzec więcej szczegółów jego twarzy. Wyłapałem jedynie rysujący się na niej szeroki uśmiech. W tym dziecku było coś dziwnego. Sama jego obecność nagle wywołała we mnie uczucie beznadziei i samotności. Strach, który wcześniej czułem, na chwilę gdzieś zniknął. Wyparła go fala zalewającego mnie smutku. Gdy już chciałem coś powiedzieć, zapytać się chłopca, czy nie potrzebuje jakiejś pomocy, on jednym szybkim ruchem wyprostował głowę, a ja dostrzegłem jego czarne, pełne gniewu i nienawiści oczy. Wkrótce potem się odezwał. Z każdym wypowiadanym przez niego słowem z jego ust sączyła się jakaś ciemna substancja.
Czarne wody cię wybrały, czarne wody cię pochłoną.
Wymamrotał nieludzkim głosem i unosząc prawą rękę w górę, wskazał na mnie palcem. To, co stało się później. Chłopiec odwrócił się do mnie plecami, po czym zaczął zmierzać wprost do jeziora. W osłupieniu obserwowałem, jak jego sylwetka stopniowo ginie pod powierzchnią wody.
Ruszaj! Usłyszałem w głowie rozkazujący głos. W ułamku sekundy straciłem kontrolę nad własnym ciałem. Nogi zaczęły nieść mnie przed siebie, mimo iż z całych sił starałem się je powstrzymać. Pod stopami najpierw poczułem wilgotną ziemię, wkrótce potem chłód jeziora, w którym z każdym kolejnym krokiem zatapiałem się coraz bardziej. Nie byłem w stanie z tym wygrać. Widziałem jedynie, jak czarne, brudne wody zbiornika, które za dnia wydawały się przecież tak krystalicznie czyste, zaczynają otulać me ciało. Mój nos od powierzchni wody dzieliły dosłownie centymetry. Czułem, że za kilkadziesiąt sekund, może minutę, czarny muł zaleje mi płuca, na wieki pozbawiając mnie szansy na wzięcie oddechu. Niespodziewanie, kiedy wydawało mi się, że nie ma już dla mnie ratunku, poczułem okropny ból w lewej stopie. Musiałem nadepnąć na coś ostrego. Szkło, może kamień. Ten nagły bodziec jakimś sposobem wyrwał mnie z tego hipnotycznego, ogarniającego całe ciało transu. Ponownie to ja byłem panem swych ruchów. Odwróciłem się i rozpocząłem walkę z gęstą wodą, kierując się w stronę brzegu. Gdy w końcu się na nim znalazłem, a moje bose stopy spotkały się z szorstkim piachem, raz jeszcze wydałem z siebie skowyt bólu. Upadłem na ziemię, spoglądając na rozciętą, krwawiącą podeszwę jednej ze stóp. Nie był to jednak czas i miejsce na przejmowanie się taką błahostką. Napędzany niezbadanymi pokładami adrenaliny, uniosłem się ku górze i zacząłem kuśtykać do samochodu, zaparkowanego nieopodal. Nigdy nie zamykałem auta, a kluczyki zawsze zostawiałem w schowku. Wiedziałem, że mój zły nawyk być może uratuje mi teraz życie. Zza moich pleców wyraźnie słyszałem dźwięki mąconej wody, potem krzyki, które z każdą sekundą były coraz bliżej i bliżej. Nie odwróciłem się, nie obejrzałem za siebie. Konsekwentnie i stanowczo parłem do przodu.
Będąc już na skraju wyczerpania, chwytając za klamkę, otworzyłem drzwi do samochodu. Usiadłem na fotelu kierowcy, włożyłem trzęsącą się rękę do schowka i wyjąłem z niego kluczyki. Błagam, tylko odpal! Wybełkotałem błagalnym tonem. Udało się. Silnik zaryczał, a ja, wrzucając bieg, wcisnąłem gaz do dechy, by po kilku sekundach znaleźć się na wąskiej drodze prowadzącej do centrum miasteczka. Kiedy tam dotarłem, zatrzymałem się pod pierwszym hotelem, który udało mi się znaleźć. Bosy, przemoczony, bez dokumentu tożsamości, a tym bardziej pieniędzy, wysiadłem z auta i wszedłem do środka. Byłem przekonany, że starszy mężczyzna siedzący na recepcji wyrzuci mnie z budynku, gdy tylko zobaczy, w jakim jestem stanie. On jednak pozostał niewzruszony. Wraca pan z domu nad Czarną Wodą? Zapytał, uśmiechając się, po czym bez słowa podał mi klucz do pokoju numer 25. Tak, zaraz, co? Skąd pan wie? Nie jesteś pan pierwszy, który po nocy w tym domu ląduje tu w takim stanie. Miał pan dużo szczęścia, rzucił, spoglądając na mnie badawczo. Proszę się przespać, doprowadzić do porządku. Nie policzę za pokój, a pod drzwiami zostawię potem jakieś suche odzienie, dodał. To bardzo miłe, ale... Zacząłem, urywając jednak w pół zdania. Adrenalina zaczynała opuszczać moje ciało, a nogi gwałtownie się pode mną uginać. Musiałem odpocząć. Pytania mogły poczekać. Odwróciłem się na pięcie i rozpocząłem marsz w poszukiwaniu pokoju. W prawo, potem prosto. Usłyszałem głos mężczyzny dochodzący zza pleców. Dam panu dobrą radę. Proszę już nigdy tam nie wracać. Nigdy o tym nie myśleć. Niezależnie od tego, co zostawił pan w tym domu, nie warto ryzykować dla tego życia. On nigdy nie śpi, zawsze czeka. Tak było, jest i będzie.
Po krótkim odpoczynku, przebraniu się w czyste ubrania znalezione pod drzwiami, zostawiłem klucz do pokoju na blacie pustej recepcji i wsiadłem do samochodu. Wziąłem głęboki oddech, by nie oglądając się za siebie, ruszyć do miasta, z którego przybyłem. Posłuchałem słów recepcjonisty. Od kilku tygodni mieszkam u jednego ze starych znajomych. Wyrobiłem nowe dokumenty, odzyskałem karty kredytowe i dostęp do oszczędności. Kupiłem ubrania i inne przedmioty codziennego użytku. Bardzo chciałbym znowu mieć też własne lokum. Najlepiej w samym centrum miasta, z dala od wody. Najpierw jednak muszę odzyskać choć część środków utopionych w inwestycji w tamten dom. Agencja nieruchomości, której zleciłem jego sprzedaż, już nad tym pracuje. Podobno pojawił się nawet potencjalny kupiec, ale odstrasza go żądana przeze mnie kwota. Jutro zadzwonię do agenta i przekażę mu, że może się trochę potargować, a nawet drastycznie zejść z ceny. W końcu potrzebuję przecież szybkiej gotówki.